Ja na serce tu jebnę kiedyś. I witam was ponownie w Terrarii Hardcore. Ja jestem QrChuck i dzisiaj, jak mówiłem ostatnio, zejdziemy sobie do jaskiń, które tam wykopałem, bo właśnie znalazłem troszkę tam na dole. Jak widzicie, zgubiłem włosy, za mną jest łóżko, ogólnie dużo się działo od ostatniego odcinka w moim życiu, więc no muszę się tutaj ogarnąć i prawdopodobnie umrę sobie w tym odcinku, bo idziemy do jaskiń właśnie. Jestem gotowy na takie rzeczy. Powiedzmy, zaraz. Tutaj zrobimy magazyn, bo pisaliście, wielkie dzięki wam za łapki, za pisanie, ktoś mi tu już spami. Cholera. No i oczywiście golda mogę nosić przy sobie, bo to nie ma problemu, bo i tak umrę, to tracę golda na zawsze, bo tracę też postać. Ale ja jestem głupi, oczywiście zapomniałem o czymś takim jak właśnie, że mogę to stracić sobie, o, bo umrę i tak. Tak więc lecimy, nie będziemy sprawdzać, co mi tam pisze, nieważne. Zgredzio was pozdrawia oczywiście od razu, bo to Zgredzio pisał, ale dzwonić to raczej, znaczy na Skype'ie raczej nie będzie chciał, bo pisaliśmy na Steam. Jak widzicie, tam jest na dole jaskinia i tu jest jeszcze jedna jaskinia, którą chodzimy sobie, wykopiemy, tutaj postawimy świeczkę. Tu chyba nic nie będzie w tej, bo to jest taka wodna jaskinia malutka, więc okopiemy się do tamtej, gdzie są 3 demon altary. O, to już jest fajne. To już mnie ciekawi nawet. Ciekawe, czy znajdziemy tam coś ciekawego. A no i napisaliście też, gdzie zgubiłem młot i w ogóle, no oczywiście młota już nie odzyskam, ale dzięki wielkie za aktywność oczywiście waszą, już to mówiłem. Ktoś pod drugim odcinkiem Terrarii napisał 50 komentarzy dla statystyk, <laughs> to by też dziękuję. Znaczy wolałbym, żeby to były normalne komentarze tam dla tych statystyk, tak troszkę śmieszny, no zabawny żart, ale już też tak nie przesadzajcie. Raz można, drugi raz to już wolałbym, żebyście na przykład napisali, co tam zrobiłem, co powinienem zrobić w odcinku i tak dalej. Zresztą nam to wychodzi troszkę jak dziennik, bo jak zauważyliście, wschodzi słońce, to ja zaczynam odcinek, zachodzi słońce, kończę odcinek. I tak przez noc sobie jeszcze coś tam porobię i następny odcinek... O, jesteśmy w zimie. Następny odcinek sobie już tak nagrywam na spokojnie, jak już się zaczyna nowy dzień. I wtedy mamy taki w miarę czas grania, taki normalny, o około 20 minut właśnie i takie fajne odcineczki dziennikowo wychodzą. Myślę, że wam się podoba. No, pokazaliście tam kilkanaście, kilkadziesiąt raczej lajków, no to może być, powiedzmy. Pod tym też ma być dużo, bo mi się nie będzie chciało, bo mnie to motywuje do nieginięcia, jak widzę, że wam się seria podoba. O, merchant przyszedł, bardzo się cieszę z tego powodu. Dobra, wynurzymy się na chwilkę. Nie wiem, po co postawiłem tą pochodnię, tutaj już ją zbieram. Tam jest skrzynia. Tam będę chciał zejść. Zanim właśnie będziemy spadać na dół, to przechodzimy jeszcze tam. I liczę na to, że nie zginę szybko. Po prostu nie chcę na razie tak jakoś głęboko schodzić, raczej będziemy się przesuwać na boki. Jak ja teraz właśnie na krześle.
Raczej będziemy się przesuwać na boki, ponieważ ja bym chciał właśnie zdobyć najpierw dużo tych różnych materiałów na przeżycie, no wiadomo, jakieś tam żelazo, które jest na dole, na przykład koper, żeby porobić sobie zbroję, jakieś tam bronie, nie wiem, kilofy. Kilof to chyba złoty dopiero zrobię, więc na razie nie martwię się o niego. No a potem jakiegoś bossa może gdzieś tam głębiej wejdziemy do tych jaskiń. Ktoś też pisał, że Mangetsu w ogóle tą serię robię, ja nie wiedziałem o tym, więc żeby nie było, że ściągam, bo już tak komentarz prześmiewczy się pojawił, ale no, żeby nie było po prostu, to tłumaczę. Że nie wiedziałem, a grać chyba w każdą grę może każdy. Więc nie widzę żadnego problemu, tutaj spoko całkiem. I ktoś napisał, że on przetrwał do Frostmoona aż, no to naprawdę niezły wynik. Niezły, bardzo dobry jak na hardkorze. Więc no, gratulacje. Ja oczywiście raczej się na tego hardcora tam nie dostanę, znaczy na hard moda się raczej nie dostanę, więc nie liczcie, że z mojej strony też dostaniecie jakąś długą serię z tego raczej. Ja to zaraz sobie zginę, nie martwcie się o mnie. O. No właśnie pisaliście, ciekawe ile QrChuck przetrwa. No to oglądajcie się dowiecie dokładnie. Chyba że będziecie na cheaty lecieć i zobaczycie tylko ostatni odcinek, no tak nie wolno. Tak nie wolno. Okej, i Demolitionsa chyba mamy jeszcze, dobra. Ogólnie bardzo bym się cieszył, jakbyśmy dostali tutaj jakąś broń, pistolet Flargen. Wtedy mógłbym sobie przyzwać tego ziomka od pistoletu właśnie. Dobra, żeby nie spaść. Kaczuszka mi już wkurwiasz. Tak brzydko powiem. Dobra, tam jest jeszcze zejście na dół, ale ja na dół tak bardzo nie chcę schodzić, jak już mówiłem. O, jaki parkour, patrzcie. A, zabijemy kaczuchę, bo mi Nie wolno zabijać kaczuchy, bo ci będzie gra lagować. Tak się nie robi. Gra wyczuła, że jestem złym człowiekiem i zabija kaczuszkę. No, już zabijam kaczuszkę, to ona się obraziła na mnie. I koniec. Może się nie wleje do tego poziomu. Nie wlało się, super. No i oczywiście obstawialiście, jakim sposobem zginę. Chyba najczęściej widziałem, że w jaskiniach walnie mnie kamień po prostu, no. Ale najprawdopodobniej z własnej głupoty umrę, bo coś tam zrobię, to zapomniałem. Tak jak na przykład zapomniałem o tym, że złota, znaczy no, pieniążków mogę nosić przy sobie, bo i tak jak umrę, to one wypadną na zawsze. Ich nie będzie. Było i nie ma. Gdzie ja tu mogę? Dobra, świeczkę chciałem tu gdzieś postawić. Coś tu było, nie wiem, myślałem, że to pułapka jakaś, tak się zdziwiłem. A dobra, fajne miejsce mamy. No, tutaj sobie postawimy platformę. Jeszcze jedną. Aha, tak nie wykorzystam. Woda, denerwujesz mnie. O Boże. O. No serio? Dobra, możemy wyskoczyć tak, jestem debilem, ale jak będziemy spadać, to nie będziemy spadać. No. Nie wiem, kto to zrozumiał, ale jak nie będziemy spadać, to będziemy spadać. Coś. Okej. Tutaj troszkę jolo się podkopię.
Świeczko, odejdź sobie. Dobra, raczej bezpieczna jaskinia, mogę się skopywać na dół. Nie powinienem umrzeć z takiej wysokości, mam nadzieję. Okej. Co my tu mamy? Tu słyszę jakiś potoczek gdzieś sobie płynie zwolna. Potoczek płynie zwolna, la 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 la. O, mamy zejście dalej. Tu jest lód i nic nie ma więcej chyba. Zobaczymy zaraz. No, ogólnie całkiem fajnie wam się chyba ta seria podoba. Oglądacie w miarę. Sprawdzałem sobie statystyki oczywiście. Komentarze są, co mi się podoba, lajki są, więc spoko. No wiadomo, Terraria to Terraria. Bardzo lubicie Terrarii. Tam nic nie ma, tam jest jakieś jeziorko. A do wody to raczej nie chcę podbijać. Chociaż no, ciężko tu bywa coś ze znalezieniem czegokolwiek, więc chyba będziemy musieli jednak się tam przekopać jakoś. Ale to raczej nie z tej strony. Slime przyszedł sobie nas powkurzać. No, oczywiście bardzo dobre strzały kurczaku. O, świetny skok tak samo. Ja to na parkura się nie nadaję. No ja ciężki dzień miałem wczoraj. <laughs> Po prostu to jest rano jeszcze, więc tak sobie żyję powoli na tej naszej wsi. Dobra, tutaj sobie zrobimy dalszy rozkopek. Tutaj jest jakiś śmieszny, o. Będę schodził już tak po dwie linie. Ja mogę sobie włączyć to i tak kopać. O, ręka sobie odpoczywa. Dobra, nie taka zła ta opcja jest z tym. O, tak trzeba, dobra. Już się dziwiłem, o co chodzi, bo nie chcę też spać, wiadomo, gdzieś pochodnia jakaś co jakiś czas się może przydać. To by właśnie światełko nam zrobić i zrobiła. Nie zrobić, co ja gadam. I co by nam właśnie oświeciła, czy tam nie nadchodzi jakiś potwór, jak na przykład teraz tutaj sobie slime idzie. Więc... Dobra, jeszcze nie ginę, jak stąd spadam. O, i żelazo, super. Chwila. Ulala! Tutaj na skarby trafiliśmy i to nie małe. To mi się... No nie kop tam u góry, no po co tam kopiesz? Dobra. Kurde, burczy mi w brzuchu. Widzicie, jak ja się poświęcam? No nie jem, kurde, żeby nagrywać tylko. Jestem uzależniony od nagrywania. Nie wiem, czy ktoś taki jest. Ktoś to wrzuca 20 tysięcy filmów dziennie i można go nazwać uzależnionym. Ło, ale się zdziwiłem, myślałem, że to woda jest. Dobra, tutaj sobie... Co to jest u góry to takie kolorowe? Chyba silver. Sobie zrobimy platformę i kopiemy. Platinum. O, to mamy tungsten i platinum. Czy to jest... Tak, to jest tungsten. Tangens. Już mi się w głowie aż... Tangensy. W szkole mamy teraz pełno tego, jakieś rysowanie wykresów i tak dalej, więc... No ale zaraz koniec szkoły. A i mój wyjazd się przesunął, więc... O, nie mamy pochodni? Więc na razie filmy będą w miarę tak regularnie, a potem się dopiero będę musiał martwić o nagrywanie.
Tak już wiecie. Best. O, i założyłem, że mogę gwiazdki sobie zrobić. A wydaje mi się, że jest jaskinia, nie wiem czemu, tak niżej. Tu jeszcze koper był do wykopania, to też trzeba będzie zejść. O, robak. Wydaje mi się, że tu gdzieś jest jakaś jaskinia. Taką dziurę widziałem. Inny trochę cień niż powinien być. I... Nie, nic tu nie ma. Czyli moja intuicja mnie zawiodła. Zwiędła mnie. No i Zgredzio zaczął grać w Hearthstone'a. Może, nie wiem, nagram jakąś taką serię, gdzie jego uczę właśnie grać troszkę bardziej. Znaczy na jakichś pojedynkach czy coś takiego. Jak będzie przechodził Czarną Górę, czy Naxxramas, jak już uzbiera hajs. Na razie Zgredzio gra sobie na boty i gra sobie tak przeciwko różnym ludziom, ale to tak na spokojnie, o, tak bym to nazwał właśnie. Na spokojnie sobie grywa. Mamy liny? Mamy. Dobra, to tutaj sobie linę zbudujemy. Już nie mamy więcej liny. Wyjdziemy na chwilkę, bo może coś sobie kupię tam ciekawego. Zobaczymy też, jak się ma tutaj nasz merchant. Grzybki nam powyrastały, super. Muszę pozbierać chyba troszkę piasku tam na dole. No i super, fajnie sobie siedzą. Co ja tu mam? W tych skrzyniach jeszcze nic nie ma, z tego co widzę. Jakieś rudy. Tu jesteś ruda. Okej, i craftingujemy sobie. Ile nam tego tutaj zostanie? No, dosyć tak średnio, z tego co widzę na razie. Okej, co ja tu mogę zrobić? Mogę zrobić wędkę. Jak plan. Wordy jakieś, coś tam, coś tam. Zbroi jeszcze nie mogę robić, to na pewno nie chcę. No, niby mam już troszkę tego żelaza, ale to jeszcze jest za mało na wszystko, to bym mógł zrobić jedną rzecz prawdopodobnie z tego dopiero. Więc sobie odpuścimy. Platyna tutaj. O, super, platynowa różdżka jest OP OP. Więc będziemy sobie mogli zrobić ją. Zjadamy. Super. Mining Potiona nie wziąłem oczywiście, bo po co? Dobra. I wymyślę, że zrobimy o tak. Jak tu zgaszę, to ile będzie światła? Spoko, taka piwnica zaciemniona. Całkiem przyjemnie. Tę skrzynkę też tam później przyniesiemy. O, ptaszki sobie latają. Fuck yeah. Shop. Ty tu nie sprzedajesz nic ciekawego. O tej Howardzie. Howardzie. Mamy 9 potionów, więc potiony są niepotrzebne. Troszkę lin sobie kupimy. Bagneta. Jakby nam się mógł przydać. O, możemy sobie złapać teraz króliczka. Króliczka mamy. O. Było, myślałem, że spadnie. Dobra, podnoś się. O. Króliczki mam. O, zajebiście, to ja mogę już robić ten. Potiony chyba przy nich. Też nie, tu muszę na stole postawić. Dobrze, a i sobie zrobimy na przykład takiego tutaj. O, wleciał nam jeszcze jeden. Siarka, no to widzicie. O. Idealnie pasuje, bo siarka, wybuchy i te sprawy. Zebra. Swallowtail. Dziwne.
Poustawiamy sobie, bo fajne są. Tu już nie ma miejsca. Ja mogę zrobić tutaj potiona. Nie, a tam u góry? Tyźni. Nie wiadomo, co do potiona było potrzebne, chyba nie mamy żelu, właśnie, no. Dobra, to nic. To sobie zbijemy, w takim razie zostawimy to. Okej. Powoli będę musiał przenosić te rzeczy stąd. Ale to jeszcze nie teraz. Może w nocy to zrobię właśnie między odcinkami, żeby was nie zanudzać. Sweetness Potion, okej. Te butelki są mi niepotrzebne. Bagneta sobie zostawimy, gwiazdki sobie odstawimy w takim razie. No i resztę sobie... Jakieś shurikeny. Dobra, niepotrzebne jest to na razie. Spoko. I tu narzędzia z tyłu. Okej, możemy wracać do jaskiń. Jeszcze troszkę pokopiemy, znajdziemy jakąś kolejną kondygnację. <laughs> Ja na serce tu jebnę kiedyś. Mój Boże, ale się wystraszyłem. Jak się... Oluju. Pochodnio. Dobra, tu poświecimy. Ale wystraszyłem się, Boże. Już myślałem, że martwy. Padlina, jakby to powiedział mój kolega, którego teraz pozdrowimy. Dobra, miałem na boki lecieć, ale... W sumie to jak mamy tutaj linę, to możemy tutaj kopać, a nie? Mhm. Fajnie, młotku. Cieszę się z tego powodu niesamowicie. Jezu, jak się wystraszyłem znowu z tą zmianą, tak dziwnie. O, ale kurde, prawie spadłem. Fajnie. To tak sobie polecę, to się będę... A, to jest kamień chyba. Nie, to jest jakieś żelazo. Nie, to jest topaz. O, słyszę zombiaka. Żeby nam na głowę nie spadł. O, wykrakałem. Mhm. Czyli nam tu już będą spadać na łeb, bo się noc zaczęła. Okej. Tu jest jakaś dziwna jaskinia. Nie wiem, czy to nie są... Chyba nie pająki. Nie pająki. Pająków nie ma na razie. Co to się wyłączyło? Wyłączyło się kopanie takie. Dobra, trudno. Ale ładnie, ja cię. Dobra, tu jeszcze mogę stanąć. Oj, to jest lód. Ale nie wygląda jak lód. Taka ładna jest jaskinia, naprawdę. <gasps> Ja cię, ale fajnie. Ale tu są takie bogate jaskinie chyba. Dobra, wykupujemy sobie. Ale zajebiście, nie? Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Takie naprawdę porządne jaskinie, w których widzicie, można dużo wykopać. O, jak ten kilof się szybko teraz kopie fajnie, dzięki temu potionowi.
Bo tutaj trzeba się uważać z tym kopaniem dziwnym, bo ono jest dziwne. Okej, tam mamy demonium. Demonit, a nie demonium. Pandemonium. Super, tutaj mamy koparkonatora. Kopiemy. Ile mamy minutków? 15. No to zaraz ja sobie tutaj skończę. Znaczy wykopiemy jeszcze troszkę, bo musimy pozwiedzać tych jaskiń. Zajebiste miejsce znaleźliśmy, naprawdę. Cieszę się, że zacząłem tu kopać. No bo kurde, bogato. Naprawdę, nie wiem, czy może ten biom właśnie jest tak ustawiony, żeby tutaj się więcej spawnowało tych rzeczów różnych. A, bo tu muszę już tak podstawiać. Okej. Dobra, jeszcze sobie tutaj wykopiemy. O! Tam mnie coś przyblokowało, nie mogę. O fuck. No czemu nie rzucasz tym? Dobra, super. Rzucaj coś. Okej. Tu już jesteśmy głęboko dosyć, bo słyszę muzykę. Okej, tu na razie sobie zrobimy... O, patrzcie jaki spadek. Dobra, tam na razie nie chcemy bez... Możemy zejść niby, ale boję się. Jakby coś, to mamy potiony na teleportację, więc możliwe, że jakbym gdzieś tam umierał, to mogę się teleportować do domu po prostu i już bym spadł jak przed chwilą, bo jestem idiotą. Teraz zrobimy sobie tak. Teraz tu nie spadnę, okej. A ja naprawdę odczuwam to, jakbym był tą postacią, której właśnie mają się nogi odsunąć spod... Tutaj właśnie, znaczy to ma się odsunąć spod nóg, już nie mogę się wysłowić aż. Coś poczułem właśnie takie dziwne uczucie, jakbym już spadał i po prostu... Lęk wysokości. Więc można się wczuć na tym hardkorze. Coś fajnego się tu wydarzyło. Dobra, przekopiemy się tędy, powiedzmy, dla bezpieczeństwa. Może coś jeszcze odkryjemy dzięki temu. Dobra. Już nic nie widzę, światełko. Tam u góry mi się coś wydaje, że jest, ale to możliwe, że po prostu mi się inwertory ruszało. Rano to tak człowiek jeszcze nie myśli, głowa mnie boli. Właśnie się bałem troszkę, że jak zacznę nagrywać, to umrę. Ale może nie umrę. O ty! Patrzcie, co tu jest. Śmialiście się, tak? To macie, bym umarł i było na was. Dobra, tutaj sobie wykopiemy. A naprawdę ładne te jaskinie są. Ja ci, jak to fajnie wygląda. To musi być naprawdę jakoś tak właśnie uzależnione od tego, że tu jest dużo tych złóż różnego rodzaju, plus właśnie tam znalazłem sporo ametystu chyba. Tak, ametyst. A, dzień dobry. Tam widzimy koper jeszcze jakiś. Tutaj sobie pirania pływa, nie przeszkadzamy jej. Super. Mamy co robić jeszcze, widzicie. Dobra, chciałem jej nie przeszkadzać, ale oczywiście mój jump skill jest najlepszy.
Mhm. Lina tutaj to nie jest zły pomysł. My to lepiej było to zabudować, ale... Okej, światełko tam chciałem postawić właśnie. Tu musimy uważać, to trzeba... To musimy wykopać, bo jak skaczę, to się o to zahaczam czołem. Tu mamy jeszcze koper, którego sobie wykopiemy. Jeszcze szybciej kopiemy przez minutę, więc nie budzi mi to żadnej odrazy, ani nie budzi mi to też tego, że będę musiał to kopać, więc się cieszę, że to kopię. Kopię. Dobra, woda nam się tu wleje, nie fajnie. Nervarien. Nie, już wyłącz się. O, i to jest kolejne jeziorko. Super. Świetnie się bawię. Nie, naprawdę jest fajnie. Nawet Momenowi pisałem, kurde stary, ale się fajnie bawię na tym hardkorze, tak się czuję, jakbym grę od nowa grał jakąś, którą tam grałem już i tak jakbym ograł ją właśnie. I tak ciężko, żeby uzyskać przyjemność z czegoś, co się robiło milion razy. Ale jednak. Dobra, to muszę wykopać. Jednak naprawdę przyjemniej się gra i mam nadzieję, że wam się równie przyjemnie ogląda, a nawet może bardziej. Ho, ho, ho. Ho, ho. Okej. Tu już chyba wygrzebane na wszystko, nie? Tak myślę. Możemy wracać powoli do domu. Powiedzmy, że wrócę sobie ręcznie. Bo tak nie chcę korzystać z tych potionów jakoś super bardzo, żeby właśnie ich jeszcze troszkę mieć. Ja będę musiał, wiecie, gdzieś tam zejdę na dół i ciężka droga powrotna. A tutaj zwyczajnie na górę sobie wychodzę i jest ok. No i zbliża nam się już kolejny dzień, więc ja się tutaj wyłączę, tu się zamknę i troszkę tutaj ponaprawiam w tym domku. Wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i zostawicie pod nim takie coś. O, i komentarz, tylko nie taki dla statystyk, tylko już taki bardziej normalny, który opisuje coś, co się działo w odcinku, jakieś wasze odczucia, coś w ogóle piszcie po prostu. Fajnie jest. No jak jesteś nowy, to możesz zasubskrybować, obczaić filmy, które są wszędzie u nas na kanale. Dużo jest ich różnych i tyle. Do usłyszonka i cześć!